Siemaneczko, Roblox, świry, z tej strony Szaku, a dzisiaj ze mną Farell.
Siemaneczko, hej!
Jak dobrze wiemy, ostatnio w internecie jest głośno o kosmitach, no i niestety mnie i Farella jeden taki statek kosmiczny porwał. No i oczywiście w dzisiejszym odcinku uciekniemy sobie z takiego statku kosmicznego. A jeśli wy, widzowie, nie chcecie zostać porwani przez statek kosmiczny, to strzelcie łapeczkę w górę i stawcie subika na kanale po więcej, a my lecimy.
No koniecznie! Szaku! Szaku!
Co jest? Co jest?
Patrz, patrz na mnie! Patrz na mnie! Zamieniłem się w zombie.
Jakie zombie?
Co, nie widzisz?
Nie, co ty gadasz, stary?
Nie mogę się ruszać. Halo?
Co ty mówisz? U mnie jest normalnie.
Halo?
No halo?
200 robuxów oddawać!
No co ty gadasz?
Stary, jaki scam! No zmieniły mi się ręce na zielone, miałem zarażać ludzi będąc zombie, a to nie działa.
Stary, u mnie jesteś giga normalny i nic się nie dzieje.
Enter. Wszystko wciskam naraz, to się da.
Jaki skam i ty wydałeś robuxy?
Widzowie, zostawcie łapkę pocieszenia, bo to tak być nie może! Ja chciałem fajny kontencik zrobić, a oni oszukali.
Koniecznie.
Nie mogę się ruszać, no wciskam W.
Ale żeś odwalił.
Ale to powinno tak, patrz, teraz chodzę.
Kupuj.
Teraz chodzę, zmieniam się w zombie i patrz, i staję w miejscu. Widzowie, nie kupujcie, nie kupujcie takich rzeczy, bo to naprawdę oszustwo. Taki smutny począteczek.
Lecimy, let's go.
Let's go! Okej.
No.
Hop.
Minus 200 robuxów na start. Alieny cię okradły, <laughs> haha.
No właśnie, tak to jest z tymi ufolutkami.
Okej. Ale dziwna mapa.
Wow, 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 wow.
Sekcja 4.
Sekcja 4, tędy.
Tu jest wentyl, tu jest wentyl.
Tak jest, widzę, widzę, widzę. Hop. Woo! Wentyl.
Okej.
<laughs> Wentylek.
No wentyl.
Dobra.
Wentylek. Hop, hop.
Hopsa, hopsa, hopsa.
To jest niby lawa, niby lawa. Ej, patrz, tu jest gracz. Zmień się i go zaraź.
Aaaa! O, zabiłem ją. Nie, to akurat taki fart był stary, rozumiesz to?
Znikł.
<laughs>
Ja pierdzielę, myślałem, że działa.
Ja też myślałem, że działa. Ale lipę odwalili.
No to lipa.
Dobra, ale jestem dalej. Okej, Mace jest teraz.
Labirynt. O, cieknijcie.
Aaaa!
Ej, coś słyszę.
Stary alien!
Ej, bez kitu! Jest tu alien, alien!
Dawaj, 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 to jest ten!
Fu, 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 fu. Ej, drugi alien!
Ksenomorf to jest! O!
Stary, jest dużo alienów!
O!
Proszę, proszę, nie! Ugryzł mnie!
Wow!
Straciłem pół życia.
Lewo, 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 lewo.
Straciłem pół życia. Jest tu, tu, tu w prawo, dawaj, chodź, chodź, chodź.
Zmieniam się w tego, zombiaka!
Udało się. Nie no, widzowie, on jest nienormalny.
A nie, nie zabija mnie. A, jednak zabił. Najgorzej. Dobra. Jestem stary. Udało się dobiec.
Siemanko. Stary, jaki to jest dziwny dźwięk.
Wow. Wow, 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 wow. Okej, tędy. Przyspieszę.
Ej, aż mi laguje, co jest? Dobra, idę, idę, idę do przodu. Ej, o co tu, stary, chodzi?
Nie mam pojęcia. Wow, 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 wow. Te kostki są ruchome. Hop. Hop.
No tak, tak, no stary, przecież to widać, jak się ruszają.
A! Zginąłem.
Czy ty spadłeś?
Chcesz kupić zombiaka? Już kupiłem.
Ej, ale...
Nie dzięki.
<laughs> Czy chcesz kupić? Może musisz kupić jeszcze raz, żeby to zaczęło działać, stary.
Ja im dam jeszcze raz.
To jest wielka kostka, w ogóle się rozejrzy po terenie, to jest jedna gigantyczna kostka. Ale kosmici są dziwni.
Wiesz, czym różnią się kosmici od ludzi?
No, kolorem?
Nie mają tyłków, no. Gdzieś to kiedyś czytałem w jakimś dokumencie.
Naprawdę?
Kosmici nie mają dupy.
Nie, no to jest oszustwo.
<laughs> Hop, dobrze.
Nie ma opcji, nie ma opcji, hop!
Hop, hop, let's go.
Udało się, let's go!
<laughs>
Nie, udało się, ale zmyłka. Ostrze wiatru, nie? Ja się nie dam oszukać jak Krystian.
Dawaj, Szaczku.
Dobra, hop.
Bo ty z tego kosmosu, bo ty z tego statku kosmicznego nie uciekniesz.
Lecę, lecę. Ale ty nie bądź taki cwany, bo ja po prostu na ciebie czekam zawsze.
Ale takie głupoty gadasz, to zobaczymy.
Dlatego to tak wolno idzie, no i zginąłem.
O! Stary ksenomorf!
Tak, ksenomorf, nie wymyślaj.
Wow! Mezomorf!
No nie, no czemu ginę na takich głupich, prostych rzeczach?
O ja pierdziu, o ja pierdziu, o ja pierdziu.
Zrobiłem z kim? O fuj, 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 znowu gluty, zostaw mnie.
Nara!
Dobra, idziemy, idziemy.
Uciekłem im.
Ja nie, mnie gonią, mnie gonią, mnie gonią. Małe łajzy, małe kameleony. Tu w prawo. Ja pierdzielę, pułapka, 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 ugryzł mnie znowu, mam pół życia.
Trzeba uważać.
Pół HP. Jestem, uwaga, siemanko.
Siema, znowu się w zombiaka zmieniłem, ale... Ech, to nic nie dało.
No i znowu jesteś sztywny.
Jestem sztywniutki, chyba że o to chodziło w tym.
<laughs> Sztywniutki, króciutki. Ej, w prawo albo w lewo, ja idę w lewo.
Ostatnio helikopter nie latał. Teraz, kurczę, nie da się w zombiaka zmienić. O!
O co chodzi?
Okej, okej, nie wiem.
Ja pierdziu. Nie można dotykać czerwonego. No co jest?
Myślałem, że po prostu jest losowość, wiesz?
Dobra, ja się cofam, ja idę tam w prawo jednak. Mi się tu nie chce męczyć, tu będzie prościej. Aha, po prawej stronie nic nie ma. Czemu ty mi nic nie powiedziałeś?
<laughs>
Jaki kasztan. Stary, ja zaraz się dogadam z kosmitami, cię tu zostawię i tak się skończy twoja kariera.
Stary, jak ja zaraz wezmę coś znowu ze sklepu. Zobaczmy tutaj ceny różnych rzeczy.
No i co? No i co? I co, kupisz znowu coś, co nie działa?
Jak widzowie zostawią łapkę w górę, to będę kupował co odcinek i będę wkurzał tym Szaka.
Weź, przestań.
On będzie gadał, że jest lepszy, a ja powiem, że nie jest lepszy, ponieważ nie jest lepszy, bo kto jest lepszy? Farell. Cia! I grappler! Jestem na dachu!
No nie! No co ty?
<laughs>
Naprawdę widzowie. No teraz to trzeba łapkę w górę zostawić, no koniecznie.
Widzisz, gdzie ja jestem, gościu? Zobacz! Popatrz w górę!
Ja Ty już wyszedłeś.
Ja już jestem w kosmosie! Zobaczmy, <laughs> co się dzieje na zewnątrz.
Ej, ty naprawdę wyszedłeś już! Nie, no
Ciu!
Ja pierdzielę, no to jest...
Grappler! O! Zginąłem!
Też zginąłem.
Stary.
Ej, pajęczynę można <laughs> kupić.
Grappler jest mocny, ponieważ patrz. Ciu! Przyciąga cię i tam jesteś w tym miejscu. Ciu! Jestem! Aha, teraz aż wyszedłem za ścianę. Ktoś, kto buduje takie Okej, jakieś grapplery, pierdoły, ułatwienia niby w tej gierce. One wcale nie ułatwiają nam życia, tylko utrudniają.
No nie, wcale. Tak, ale ci ciężko tam było się dostać, nie?
No, jak tam u ciebie?
Mega ciężko.
Jak tam u ciebie, Szaku?
Mega leciutko, leciutko idzie. Patrz, widzisz? Już jestem. Jest przyjemnie, naprawdę się dobrze bawię, stary, jak masz grappler w ręce. Jest super.
A wy
Może ty, weź se helikopter i sobie w ogóle już na ziemię poleć, to będzie najlepsze, zostaw mnie.
Nie, nie, nie. A wy widzowie pamiętajcie, że możecie kupować koszulki w naszym sklepiku z joystickiem. Dzięki temu zdobywamy robuxy i kupujemy dziwne bronie.
Tak, i później on mnie denerwuje tymi dziwnymi broniami, jest super, naprawdę jest mega.
Takie. Jak chcecie dołączyć do ekipki wariat świrków, no to wbijajcie. Dobra, Szaku. Puu, grappler! Jestem z drugiej strony. Puu, grappler!
Ale mnie irytujesz.
Puu! Przeciągnij się przez tą ścianę. <laughs> Siema.
Ty, żebyś ty się nie zmęczył, robiąc te wszystkie tutaj skoki.
<laughs> Jezu, jakie to jest piękne.
Nie, to nie jest w ogóle piękne.
Ciu!
Ja uważam, że... A, dobra, mam nadzieję, że te kosmici zweryfikują to później.
O! Ja już widzę statek UFO, który będziemy uciekali.
Ale mnie wkurzasz, nie? Naprawdę. Ja dalej się męczę w kanalizacji!
<laughs> Siema! Leżę!
No ja, dobra, wiesz co? Idź sobie, leć już. Ja nie chcę nic z tobą mieć wspólnego. Leć, leć sobie. Ja zostanę z kosmitami, oni chociaż są uczciwi. Jak mówią, że mnie zabiją, to mnie zabiją. Dobra, i jestem! I co?
Dobry jesteś w tę kanalizację.
No, widzisz, widzisz, widzisz.
O kurde.
Gdzie jest ten statek, który widziałeś?
Sprawdź wzór.
To jest oczywiste przecież.
Że sprawdzasz wzór? Czekaj, nie mogę wrócić, stary.
No.
Chciałem wrócić do ciebie. Aha. A ja tu mam jakieś podpowiedź. Niebieskie, niebieskie, niebieskie. Pyk. Dobra, mój grappler stary jednak się nie łapie. Tam, gdzie powinien.
Dobra, jestem. Nie wiem, czy to o to chodzi.
Ja postaram się górą przejść.
Dobra, jest, przeżyłem.
Ja przechodzę górą. A!
Widziałem cię, jak spadłeś obok mnie!
Tak?
<laughs> Widziałem, widziałem, no.
O! Kurczę. Dobra.
Ty już teraz wszystko przeskoczyłeś?
Ciu! Jestem.
Przeskakuję jakieś dziwne rzeczy. Stary, jesteś oszustem zwykłym.
Puu!
Matrymonialnym.
Puu! Jest.
A przeszedłeś już te takie linie niebieskie?
Jakie linie niebieskie? Nie, stary, jestem za tobą, bo ja chciałem troszeczkę mniej oszukiwać.
Aha, ja już myślałem, że ty stary jesteś giga, giga daleko i mówię, nigdzie cię nie widzę. Dobra.
A jestem już tu, przy tobie.
Więc to sobie nie radzisz.
Jest jakaś... Oha! Takie linie! Ciekawe te linie.
Nie, dobra, weź już przestań udawać, zeskocz tutaj do góry, tak?
Dobra, to wskakuję, stary.
Wiemy, co potrafisz, wiemy, co potrafisz. Zwłaszcza, że już jestem tutaj, to też <laughs> możesz.
Czekaj, cofnę się na dół. Mogę wskoczyć do ciebie? Nie mogę już.
Gdzie ty jesteś?
Na dachu, gdzieś.
Jak na dachu?
No bo ja po dachu chodzę cały czas.
Ja pierdzielę, widzowie, a ja będę się tu męczył, tak?
No!
Świetnie, no dobra, to ja sobie idę do przodu. Ale jest super! Bez Farella jest naprawdę super, jest mega fajnie.
Dobra, dam reset charakter, żeby nie było, żeby nie było.
Dobra, jadę windą do góry. No dobra, to poczekam przy tej windzie w takim razie.
Psa, psa. Jeżeli, moi drodzy, naprawi się ten zombiak kiedyś, albo znacie sposób na naprawienie tego zombiaka, no to dajcie znać w komentarzu. Nagramy odcinek, że będę latał i zarażał wszystkich.
Tak, i mniej.
Ciu!
Będzie na pewno super, będzie mega zabawa.
Ciu! O kurde.
No.
Jednak gdzieś mnie teleportowało na dach.
Ej, ten grappler jest tak na dobrą sprawę jest do dupy, stary, bo ty nigdy nie uciekniesz.
Jest strasznie zbugowany, dobra.
Bo cię za mapę wyrzuca.
Dobra, gościu, jak ja już idę do przodu.
Hej, mam pomysł, stary, bo tu są statki obok, to jest lotnisko do ucieczki. Ty możesz tutaj po prostu przelecieć przez ścianę.
Ja już to właśnie zrobiłem, jestem przy statkach. <laughs> No stary, ja już normalnie stoję przy statku.
No gdzie? Pomachaj mi.
Z zielonym szkiełkiem.
No, nie widzę cię.
Idę nacisnąć przycisk awaryjny.
Dobra, ja jadę windą na dół, bo się z tobą nie da, naprawdę. Jedziemy.
Dobra, wywaliło mnie znowu gdzieś na dach. Okej, ty byłeś gdzieś tu pewnie.
Aha. Naprawdę ty się tak zgubiłeś?
Ha!
Dobra, widzowie, ja sobie to przychodzę po prostu na spokojnie, bo ta łajza mnie zostawiła. Laserki. No i umieram. No właśnie tak jest, jak się nie ma grapplera. Człowiek umiera.
Trzeba było sobie kupić grapplera, to by człowiek nie umierał.
Ej, właśnie mi powiadomienie wyskoczyło, że chcę kupić grappler.
<laughs> A, o tych laserkach mówisz?
<laughs> Niemożliwa rzecz.
Gdzie ty jesteś, gościu?
Nie, nie, nie. Tu jeszcze niżej, tu windą trzeba zjechać.
Ciu. Okej, zginąłem. A, widzę cię, siema! Rozsypałem się.
Nie widzisz mnie. No ja pierdzielę, nie da się tego przeskoczyć. Minigun! O, dobra, chodź tym grapplerem. Zaraz ci coś pokażę.
Grapplerem.
No kurde, nie umiem tego mówić. Grapplerem, no R zgubiłem.
Jeżeli wytrwaliście tego momentu, napiszcie w komentarzu Grappler Power. <laughs> I później to przeczytajcie.
R, moc. Stary, no nie mogę tego przejść i ty też tego nie przejdziesz, bo ty nie użyjesz swojego grapplera.
Stary, ja już jestem z grapplerem za daleko.
Ja pierdzielę! Daj mi siły. Daj mi Boże siły.
Siema.
No nie, ten... Dobra.
<laughs> Hopsa!
Nie mogę na ciebie patrzeć, nie mogę na ciebie patrzeć, bo od razu w lasery wpadam.
Dobrze. Hopsa!
Dobra.
<laughs> Dlaczego tamtędy wybrałeś drogę?
No bo właśnie tamtędy trzeba przejść. No kurde!
Dobra, faktycznie.
Hop, jest, udało się. Let's go. Teraz tylko to. Let's go. Let's go, jestem, jestem!
Siema!
Tak jest!
Elo, elo!
Jest i statek kosmiczny. No nie, no i są ufolutki. Ja pierdzielę, ciągle jest pod górkę.
Chodź, tutaj jest przycisk jakiś.
Daj ten grappler, daj mi ten grappler, proszę, daj mi grappler!
No nie wiem, jak go wyrzucić. Ja nie mogę tu wcisnąć przycisku.
Bo mnie zjedzą mnie. 4 potworki.
Są tu potworki?
Dobra, klikam. Przyciskiem klikasz po prostu myszką. A, dalej mnie gonią! Dobra.
A, faktycznie.
Aha, statek jest jakby niewidzialny.
Dobra.
Okej.
Przyciskiem, nie wiedziałem, że tak trzeba. Chyba grapplerem chciałem go klikać.
Uciekam, uciekam tutaj. Aha, no to fajnie, żeś zrobił. Tu jest kolejny przycisk, idę go kliknąć.
Też idę. Przyciągam się, widzisz?
Dawaj, dawaj.
Puh.
No to jest niesamowite. Nie, nie mogę na ciebie patrzeć, naprawdę. Zejdź mi z oczu!
Przycisk.
Spider-Man się znalazł.
Enter! Spider Farell.
O! Coś się dzieje, coś się dzieje.
Brama się otworzyła po prawej.
Idę, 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 no stary, no ciebie nie gonią, a mnie goni 5 małych alienów. Ja pierdziu.
Szczerze powiedziawszy, widzowie, zepsułem sobie grę tym grapplerem.
Ja pierdziu.
Naprawdę, i za to jeszcze zapłaciłem. Ha! Patrz, jestem na dachu, widzisz to?
One mnie dalej gonią, no tak.
Gościu! Siema!
Nie, wiesz co?
<laughs>
Nie, ja już wolę iść tutaj do UFO. Hop, weźcie mnie, zabierzcie od niego.
Lecimy na inną planetę. Tak jest, Szaku, w tym miejscu kończy się nasza przygoda. Teraz my jesteśmy ufolutkami i uciekamy tym przeklętym spotkiem latającym z tego świata. Jeżeli wam się podobało, stawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu Grappler Power. Trzymajcie się, hej!